Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym materiale zaprezentuję Wam jedną z platform lendingowych Vires Finance, która pozwala Wam maksymalizować zyski w świecie krypto. To jest BK World, ja mam Bartosz, zapraszam serdecznie do oglądania. Zdecentralizowane finanse to nie tylko domena ekosystemu Ethereum, to także miejsce dla takich projektów jak Terra, Anchor czy między innymi wyświetlany właśnie na Waszych ekranach projekt Vires Finance. Vires Finance jest to projekt otwartoźródłowy, który powstał w oparciu o blockchain Waves, który pozwala właśnie Wam tutaj na platformie lendingowej zdeponować swoje własne stablecoiny, tokeny czy też kryptowaluty, które w przyszłości wykorzystywane są przez innych użytkowników, pożyczane bezpośrednio od Was i za to jesteście również wynagradzani właśnie całkiem przyzwoitym oprocentowaniem, tak jak widzicie właśnie tutaj w tym momencie na ekranie. Ale zanim przejdę do samych technikali, jak tutaj korzystać z samej platformy, która, uwierzcie mi, jest bardzo intuicyjna, bardzo prosta, nie ma tutaj żadnych zawiłych ruchów, aby w ogóle dokonać lendingu, czy też pożyczyć jakiekolwiek środki od innych użytkowników. Ale zanim tego przejdę, jeszcze kilka słów na temat samego protokołu. Jak dobrze wiecie, sam protokół powstał kilka miesięcy temu, więc zawsze w przypadku takich świeżych projektów zawsze tutaj podchodzę z dystansem i staram się zbadać projekt jak najbardziej tylko mogę od strony technicznej, od strony wiarygodności w ogóle powstania całej platformy, więc tutaj zawsze te ryzyka istnieją, będą istniały i tutaj zawsze warto zdywersyfikować swoje finanse, nigdy nie wkładać wszystkich jajek do jednego koszyka. Ale okej. Jeżeli mówimy o platformie Vires Finance, tak jak mówiłem, jest to projekt, który powstał kilka miesięcy temu i na pewno tutaj jednym z ryzyk jest sam kod źródłowy. Tak jak powiedziałem wcześniej, kod źródłowy jest projektem otwarto-źródłowym, czyli możecie sobie spokojnie tutaj ten kod przeczytać, bo jak wiadomo, zawsze takim pierwszym ryzykiem, jeżeli chodzi o nowe projekty, jest na przykład to, czy nie występują jakieś bugi w samym kodzie, czy hakerzy nie będą w stanie w przyszłości wyciągnąć z tego typu projektu środków, które między innymi na przykład Wy zdeponowaliście w tym protokole, więc to ryzyko musicie brać przede wszystkim, więc warto tutaj zawsze te środki swoje dywersyfikować pomiędzy różne projekty, jeśli w ogóle jesteście zainteresowani umieszczaniem swoich finansów właśnie w tego typu projektach, w tego typu zdecentralizowanych finansach, jaki świat właśnie krypto w ostatnich latach nam tutaj zaproponował. Ja sam osobiście faktycznie umieszczam te środki, ale tak jak mówiłem też wcześniej, wiem, że się będę teraz powtarzał, ale staram się je dywersyfikować tak bardzo, jak tylko jest to możliwe. Oczywiście w projekty, które sam gdzieś tam sobie zweryfikowałem i sam wierzę, że te projekty są na tyle bezpieczne, że warto umieścić przynajmniej część swoich środków w tego typu projektach. A z perspektywy właśnie hossy czy też bessy, bo wiadomo, że te protokoły będą również działały w przyszłości, to uważam, że warto jakiś część swoich zysków ze świata kryptowalut właśnie przenosić do tego typu projektów. Świat, taki rynek klasyczny, jeżeli chodzi o inwestycje w projekty typu lokaty, uważam, że tutaj nie jest w stanie dzisiaj nam nic ciekawego zaoferować, więc myślę, że część swoich zysków dalej będę tutaj przenosił właśnie do tego typu projektów, tego typu protokołów, aby maksymalizować te zyski i dać sobie też czas, odroczyć powiedzmy kolejne decyzje inwestycyjne, co dalej robić z tymi środkami, które udaje się wygenerować jako w postaci właśnie zysku ze świata kryptowalut, w postaci wcześniejszą inwestycję w Bitcoina czy też Ethereum. Ale okej, nie przedłużając, jeżeli chodzi o inne ryzyka, to na przykład oczywiście jest tutaj też możliwość na przykład dostarczenia płynności w postaci Bitcoina. Oczywiście tego nie zalecam, bo raczej tutaj wolałbym wszystkie bitcoiny trzymać we własnych portfelach, ale to jest to właśnie ważny moment. Sam Vires Finance jest tu projekt non-custodialny, co dokładnie będzie oznaczało, że tutaj platforma nie przetrzymuje żadnych Waszych kluczy prywatnych, co oznacza, że Wy sami macie jedynie dostęp do zdeponowanych środków, czyli jeśli faktycznie umieścicie już jakiekolwiek stablecoiny, czy też kryptowaluty w postaci Bitcoina, czy też Ethereum, to tutaj sama platforma nie przechowuje żadnych Waszych kluczy, to Wy jesteście jedynymi właścicielami tych środków, które tutaj zostają zdeponowane właśnie w tej platformie. Ale tak jak mówiłem wcześniej, ryzyko zawsze istnieje w postaci jakiegoś buga w kodzie źródłowym samego projektu, więc tutaj zawsze sami musicie ocenić, ile i jak dużo chcecie tutaj umieścić tych środków. Ale okej, wracając jeszcze do myśli, którą chciałem Wam przekazać, innym ryzykiem jest na pewno tutaj ryzyko likwidacji Waszego zabezpieczenia. Co mam na myśli? Na przykład jeśli faktycznie umieścicie tutaj Bitcoina czy Ethereum i za to, że umieściliście te środki, weźmiecie sobie jakąkolwiek pożyczkę w postaci na przykład stablecoina, załóżmy umieściliśmy 1/10 Bitcoina i jako zastaw właśnie ten Bitcoin może nam posłużyć do tego, abyśmy my mogli wziąć pożyczkę na przykład w USDT czy w USDC i na przykład dodatkowo wykorzystać ten mechanizm i umieścić na przykład te środki dalej, aby użyczyć je innym użytkownikom lub też kupić inne kryptowaluty na innych platformach, które pozwolą Wam zmaksymalizować jeszcze bardziej zyski, jeśli faktycznie projekty, które wybierzecie, urosną procentowo wyżej niż Wy sami kupiliście. Ale w momencie, kiedy by doszło do sytuacji, że Wasze zabezpieczenie jest mniejsze, ze względu choćby na to, że kryptowaluta, którą umieściliście, jej wycena spadnie. Jeżeli Wasze zabezpieczenie jest niższe niż środki, które pożyczyliście, to wtedy może dojść właśnie do likwidacji zabezpieczenia i te środki bezpowrotnie zostają utracone przez Was jako tutaj dostawców płynności. Ale okej, to każdy z Was musi ryzyko ocenić samemu. Ja sam powiem szczerze, osobiście nie korzystam tutaj z opcji pożyczki w postaci właśnie borrow.
Staram się tutaj bardzo być powściągliwym, jeżeli chodzi o tego typu maksymalizację zysków, ale to jest mój sposób na powiększanie swojego majątku. Każdy z Was musi tutaj własną lekcję odrobić i samemu sobie policzyć, co Wam się opłaca, a co nie. Ale okej. Nie przedłużając, jeszcze kilka słów na temat samego projektu Vires Finance. Na samym początku, kiedy został tutaj upubliczniony, bardzo mało informacji było na temat właśnie roadmapy. Ta roadmapa już się faktycznie pojawiła i w najbliższym czasie możemy właśnie spodziewać się możliwości oddawania głosów, ale żeby te głosy oddawać, oczywiście potrzebujemy posiadać ich natywny tutaj token w postaci tokenu Vires, który również jest stworzony na platformie, na blockchainie Waves. Sama ilość, jeżeli chodzi o podaż tego tokena, to tak jak widzicie, jest tego 10 milionów. Aktualnie cena jednego tokenu wynosi ponad 29 dolarów. Możecie sobie oczywiście tutaj sprawdzić adres, gdzie został wyemitowany ten token i zastakowanie właśnie tego tokenu Vires. Dzisiaj platforma oferuje nam ponad 12% zysków w skali oczywiście roku. Warto się temu projektowi, temu tokenowi przyjrzeć, ponieważ daje on właśnie tą możliwość, jak czytamy tutaj właśnie na platformie Medium, daje Wam między innymi możliwość partycypowania w zyskach w samej platformie, stąd właśnie też te odsetki, które pozwala Wam tutaj naliczyć platforma z tytułu właśnie stakowania tego tokenu. Ok, tutaj nie przedłużając, jeszcze taka informacja, że deweloperzy w tym momencie również pracują nad taką możliwością, że MetaMask będzie również tutaj spięty razem właśnie z tą platformą Vires Finance, ale to oczywiście prace trwają, jest to niby zaplanowane na kwartał czwarty 2021 roku, który, jak dobrze wiecie, już się zbliża powoli do końca. Ja tutaj cierpliwie przeglądam i kibicuję w sumie twórcom tego projektu, ale coś, co tutaj będzie się działo, sami możecie sobie to dokładnie przeczytać, jeżeli chodzi o tokenomię i roadmapę samego projektu. Ok, nie przedłużając, jeszcze tylko rzucę okiem, przedstawię Wam, że faktycznie istnieje tutaj Twitter, jeżeli chodzi o środek komunikacji ze społecznością. To jest zawsze dla mnie bardzo ważne. Tak jak widzicie, nie jest tutaj tych followersów jakoś wybitnie dużo, ponad 3000, blisko 4000, ale to zawsze są takie rzeczy, które bardziej czy też mniej uwiarygadniają tą interakcję z użytkownikami w stosunku do twórców projektu. No i oczywiście Telegram, który w tym momencie akurat mi się wyłączył, więc sorry za to. Ok, wyłączył mi się, ale faktycznie jeszcze istnieje Telegram, gdzie ta interakcja pomiędzy twórcami a użytkownikami platformy istnieje. Jest to dla mnie istotna informacja, która daje gdzieś tam mi ten jeden punkt odhaczony, że tutaj twórcy projektu nie są jakimiś oszustami z kamerami, ale zawsze mieć to warto na uwadze i nie ładować się całym kapitałem właśnie w pojedynczy projekt.
Ok, już teraz naprawdę nie przedłużając, kilka technikaliów. Jeżeli chodzi o samą platformę, naprawdę jest ona bardzo prosta w obsłudze. Wystarczy tutaj zalogować się do tej platformy Connect Wallet i mamy tutaj tak naprawdę kilka możliwości. Ja sam osobiście w tym momencie preferuję Waveskeeper, ale również możecie się zalogować do tej platformy za pomocą Waves Exchange, gdzie logując się właśnie do platformy Waves Exchange, bezpośrednio jesteście wtedy też zalogowani do Vires Finance i wszystkie środki, które posiadacie właśnie na platformie Vires Exchange, również tutaj będą dla Was dostępne i będziecie mogli stakować, dostarczać tą płynność właśnie do platformy Vires Finance. Ja tutaj skorzystam z wtyczki, którą można tutaj zainstalować. Akurat w tym momencie jestem na Chromie. Chrome to nie jest oczywiście moja ulubiona przeglądarka, ale tak jak powiedziałem, mam tutaj zainstalowaną wtyczkę Waveskeeper. Wystarczy jedno kliknięcie i już, tak jak widzicie, jestem zalogowany do swojej platformy. Dosyć łatwo to funkcjonuje. Waveskeeper dużo, dużo ułatwia, jeżeli chodzi o to logowanie, ale tak jak mówiłem, logowanie przez Waves Exchange też nie jest tutaj wybitnie trudne. Wystarczy podać tak naprawdę swoje hasło i jesteście już zalogowani. Ale tak jak przypominam, mówię, że o tym już mówiłem, tutaj platforma nie wymaga dostarczenia żadnych seedów, żadnych kluczy prywatnych, więc tak naprawdę jesteście z tej strony dosyć, dosyć bezpieczni. Tak jak widzicie, kilka dni temu w celach takich testowych wrzuciłem tutaj stablecoin w postaci USDC. Nie była to duża ilość, 104 dolary, ale tak jak widzicie, w tym momencie pracują te dolary już na mnie od kilku dni i generują mi wzrost w postaci 33% w skali roku. Jest też tutaj możliwy kolateral, czyli te środki będę mógł wykorzystać, jeżeli będę chciał pożyczyć jakiekolwiek inne tokeny, jakiekolwiek inne kryptowaluty, to te środki posłużą również jako zabezpieczenie mojej pożyczki. Ale okej, nie przedłużając, tak jak widzicie, również mam tutaj troszkę niewielką ilość tego tokenu Vires, który tutaj pozwala nam generować dodatkowe zyski i za to, że stake'uję właśnie, dostarczam tą płynność w postaci USDC, to również jestem tutaj wynagradzany natywnym tokenem. W tym momencie nie uzbierało mi się tego zbyt dużo, ale widzicie prawie 60 tysięcznych samego tokenu. Oczywiście z kwoty 104 dolary, więc wiadomo, że tutaj nie jest to jakaś dramatyczna, duża ilość, ale tak jak widzicie, APY wynosi 12,5% w skali roku, więc jeśli faktycznie pozwolicie sobie umieścić jakiekolwiek środki, to dodatkowo możecie tutaj skorzystać dodatkowo właśnie z tych zysków w postaci Vires. Tak jak widzieliście wcześniej, token Vires za jeden token można dzisiaj otrzymać 29 dolarów, co będzie w przyszłości, nie wiem, ale co jest ważne, nie warto oczywiście tutaj claimować takiej małej ilości, bo tak jak widzicie, fee transakcyjne wynosi 5000, co plus minus dzisiaj jest to równowartość w dolarach około 12 centów, więc tutaj w tym przypadku raczej warto tutaj poczekać do uzbierania przynajmniej jakiejś sensownej jednego tokenu tokenu Vires, więc nie ma tutaj co się napinać, że będziecie szybko claimować i wrzucać te odsetki do protokołu, aby dodatkowo korzystać właśnie z dodatkowego oprocentowania. Ok, tak jak widzicie, jeżeli chodzi o samą platformę, mamy tutaj dosłownie dwa przyciski: dostarcz płynność lub pożycz, a dla przykładu w przypadku tokenu Vires mamy tutaj tylko przycisk stake, właśnie po to, aby zastejkować środki, które możecie tutaj umieścić w protokole Vires. Oczywiście dodatkowe przyciski unstake, claim, czyli moment, kiedy będziecie chcieli sklejmować, czyli wypłacić nagrodę za stakeowanie swoich tokenów, stablecoinów czy też kryptowalut, ale jest to bardzo proste i naprawdę tutaj nie muszę w tym momencie Wam tego prezentować. Z kolei zaprezentuję Wam, tak jak widzicie, mam tutaj na portfelu Waves, mam tutaj dodatkowe 200 dolarów w tym momencie luźne, więc w tym momencie pokażę Wam, jak dostarczyć tą płynność. Wystarczy nacisnąć dosłownie przycisk Supply. Wybieracie tutaj opcję Supply. W przypadku, kiedy będziecie chcieli oddeponować, wypłacić te środki, to wystarczy przejść tutaj do zakładki Withdraw, nacisnąć All i dosłownie opłacając właśnie te fee 5000 Waves, dosłownie w ciągu sekundy będziecie mieli te środki dostępne z powrotem i to jest ważne. Tutaj różnica pomiędzy tą platformą Vires Finance a Waves Exchange, gdzie również możecie sobie deponować środki w protokole i mieć wypłacane właśnie odsetki z tytułu dostarczania płynności do protokołu płynności, gdzie tam musicie poczekać mniej więcej dwa tygodnie, aby te środki były odmrożone dla Was. Tutaj, jeżeli chodzi o Vires Finance, działa to dosłownie instant. Testowałem, próbowałem, działa to natychmiastowo i bardzo łatwo tutaj te środki uzyskać z powrotem do Waszej dyspozycji. Ale w tym momencie ja chcę dołożyć te 200 dolarów. Tak jak widzicie, ta opłata 5000 Waves zawsze tutaj istnieje, jeżeli chodzi o ten protokół, więc zawsze tutaj warto mieć na portfelu kilka dolców w postaci właśnie kryptowaluty tokenu Waves, właśnie po to, aby zatwierdzać tego typu Wasze ruchy. Ok, deponuję to, co mam tutaj jeszcze na tej platformie, czyli te 200 dolarów. I tak jak widzicie, moje APY w skali roku za deponowanie środków USDC to jest 33% w skali roku. Oczywiście pamiętajcie, jest to oprocentowane zmienne. Bardzo ważne jest tutaj to, jak popularna jest ta platforma. Im więcej użytkowników, tym wiadomo, że te APY będzie spadać, więc tutaj musicie obserwować, jak to się kształtuje. Dla porównania, w przypadku platformy Waves Exchange, tam między innymi w tym momencie za stakowanie, za dostarczanie płynności USDT czy USDC otrzymujemy w granicach 20-21% w skali roku. Tutaj ta platforma oferuje w tym momencie 33%. Jeszcze kilka tygodni temu było to 50%, a na samym początku w okolicach 80-90%. Tak jak widzicie, ta platforma zyskuje coraz większe zainteresowanie. Na tą chwilę jest to 33%. Co będzie dalej? Zobaczymy. Tak czy inaczej, ok. Mamy już Zmaksymalizowane środki do wpłaty. Wystarczy nacisnąć Supply, podać hasło do mojego Waveskeepera i wystarczy nacisnąć Approve. Tak jak widzicie, działa to bardzo podobnie jak MetaMask. Bardzo prosta i intuicyjna tak naprawdę obsługa i tak jak widzicie, już moje środki, te kolejne 200 dolarów, już tutaj widzicie, że 304 dolary właśnie pojawiły się w mojej dostawie płynności. Nie pozostaje nic innego, jak tylko tutaj cierpliwie czekać i generować te dodatkowe pasywne przychody. Tak tylko w skrócie, jeżeli będziecie chcieli, decydujecie się na pożyczanie środków, to tak jak tutaj widzicie, w tym momencie mam zdeponowane te 304 i mam włączoną możliwość właśnie kolateralu, czyli jestem w stanie tutaj tymi środkami zabezpieczyć swoją pożyczkę i na przykład jeśli będę chciał pożyczyć Neutrino, czyli USDN, stablecoin w oparciu właśnie o protokół Neutrino, wystarczy tutaj nacisnąć Borrow. Maksymalna ilość, jaką mogę pożyczyć, tak jak widzicie, aby to było bezpieczne, ale tutaj widzicie, w tym momencie moje konto jest zdrowe w 100%. Kiedy pożyczę te 208 dolarów w postaci USDN, to moje konto już spadnie, jeżeli zdrowość, przepraszam, zdrowość tego konta spadnie do 20%, więc tego tutaj nigdy nie zalecam, żeby aż tak maksymalnie schodzić, ale na przykład gdyby to było 100 dolarów, to tak jak widzicie, moje konto, zdrowie tego konta będzie powyżej 60%. Każdy z Was tutaj musi własnoręcznie, w cudzysłowie własnoręcznie, oszacować to ryzyko. Ja w tym momencie nie chcę żadnych pożyczać środków, tak jak mówiłem Wam wcześniej, nie jestem tutaj aż takim zwolennikiem podejmowania ryzyk, ale wiadomo, każdy z nas jest inny. Decyzja oczywiście należy do Was. Jeżeli chodzi o same markety, to tutaj warte też jest oczywiście uwagi pojawienie się w sumie od samego początku euro, cyfrowego euro, właśnie w oparciu o Neutrino, czyli dosłownie tutaj możecie zdeponować euro na platformie Waves, zamienić to, skonwertować to właśnie na euro w postaci właśnie Neutrino i również dostarczyć tą płynność aktualnie 17%, jeżeli chodzi o odsetki w skali roku. Jeżeli chodzi o inne ciekawe rzeczy, to tutaj również jest wbudowany bridge, czyli blockchain bridge, który pozwala właśnie Wam przesyłać środki z innych blockchainów, na przykład z blockchaina Bitcoina, gdzie możecie właśnie przesłać tego Bitcoina i on będzie skonwertowany do tego oczywiście syntetycznego, kompozytowego, tak to nazwijmy, Bitcoina, który jest umieszczony właśnie tutaj na platformie, na blockchainie Wavesa. Również inne kryptowaluty dostępne. Musicie sobie tutaj własnym sumptem przeczytać, co można, tak tylko na szybko. Tak naprawdę większość stablecoinów w oparciu o blockchain Ethereum możecie tutaj bez problemu przenieść. Nawet pojawia się tutaj blockchain Binance Smart Chain czy Polygon, więc tutaj warto własnym sumptem przejrzeć, jakie są możliwości. Oczywiście działa to w dwie strony. Jeśli przeniesiecie raz, to również dla Was jest to dostępne, aby te środki przenieść do głównego macierzystego blockchainu, gdzie jest miejsce tego tokenu. Ok, to było na tyle, jeśli chodzi o projekt Vires Finance. Ja na pewno tutaj obserwuję projekt, patrzę, jak się rozwija, śledzę uważnie, ze względu choćby na to, że te zyski, które generowane są dzięki właśnie kryptowalutom, które udało mi się kupić dużo, dużo taniej, te zyski faktycznie zostały w ostatnim roku dosyć mocno wygenerowane, a ponieważ nie mam tutaj ochoty w tym momencie przechodzić do waluty fiducjarnej, która tak naprawdę na dzień dzisiejszy nie oferuje mi nic fajnego, tak naprawdę oferuje mi tylko cały czas wzrastającą inflację. Dla przypomnienia 6,8 inflacja w październiku w Polsce, w Stanach Zjednoczonych za październik 6,2. Nie jest to optymistyczna informacja, jeżeli chodzi o najbliższe lata, jeżeli chodzi o taki klasyczny świat inwestycyjny, jeżeli chodzi o dewaluację tak naprawdę naszych fiducjarnych walut. Dlatego też staram się tutaj pozostać w świecie krypto jak najdłużej się da, pomimo że realizuję jakieś tam zyski na różnych kryptowalutach, to nie znaczy, że od razu mam ochotę uciekać do tego klasycznego świata. Ok, tak czy inaczej, to było na tyle. Dajcie mi znać, co myślicie o Vires Finance, czy już sami korzystacie z tej platformy, czy korzystacie z innych protokołów, takich jak Anchor czy Terra. Dajcie mi tutaj znać w komentarzu pod odcinkiem. To by było na tyle. Dzięki serdecznie za uwagę. Pozdrawiam Was. Cześć.